Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Witajcie moi mili w cotygodniowych wyzwaniach. Czyli jak zwykle o tej samej porze przychodzę do Was z moimi <clears throat> wyzwaniami cotygodniowymi. Taka mnie naszła, słuchajcie, ostatnio refleksja, jak przeglądałam te swoje wszystkie wyzwania, które ostatnio odłożyłam na bok. O, coś mi się dzieci rozkaszlały, cudownie. Mhm. Tak. Więc tak, naszła mnie ostatnio, słuchajcie, taka refleksja. Przeglądając te moje y, wcześniejsze wyzwania, y, z moimi wyzwaniami pudełeczkowymi, słuchajcie, z tymi kopertami, które sama robiłam. W tym roku fajnie, bo udaje mi się odkładać cotygodniowo większe kwoty, ale w przyszłym roku chciałabym wrócić do, do tych moich pudełeczek. Na pewno do nich wrócę, bo bardzo mi się podobały. Yy, no i zobaczymy, zobaczymy, co ja tam będę, słuchajcie, wkładać, jakie kwoty. Ale to zobaczymy w przyszłym roku. Będę musiała sobie jakieś, słuchajcie, nowe grafiki zrobić, trackery do nich. Ym, oczywiście w wyzwaniu pięćdziesięciu dwóch tygodni zaznaczałam czterdziesty tydzień, włożyłam pięćdziesiąt złotych dla narzeczonego. Ym, tutaj wkładam dzisiaj siedemdziesiąt i będziemy mieć czterysta pięćdziesiąt, tak? Okej. I tak powinnam włożyć i powinno być ok, prawda? A coś nie tak. To wtedy osiemdziesiąt musiałabym. A, dobrze, dyszka wyszła. Mhm. sto, dwieście, trzysta, czterysta pięćdziesiąt. Super. Zakończyliśmy panią marzec. Przerzucimy ją od razu na sam tył. Super, to zaczyna wyglądać. Dobrze. Tylko ją tu uzupełnimy. zero trzy, siedemdziesiąt, czyli czterysta pięćdziesiąt. Dobra. Ok, słuchajcie. I przechodzimy sobie już do ostatniego binderka. Wiosna. Wiosna, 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 to ty. trzydzieści złotych dzisiaj tutaj. Dla moich maluchów. Dobra.
Dzisiaj to nie jestem zbyt rozmowna, co? Jakiś taki dzisiaj chyba dzień. O, dobra, ułożyłam sobie te dwieście złotych, słuchajcie, bo ja nie mogę przejść obojętnie, jak coś mi tam nie pasuje. No i jak zwykle nie wiem, którym kolorem, więc wezmę pierwszy lepszy. Tym razem różowy. I już tu standardowo dwadzieścia złotych, jak co tydzień. <clears throat> No to hop, no to siup. Naprawdę, słuchajcie, jestem z siebie mega dumna, że tak co tydzień u-, udaje mi się uzupełniać wszystkie wyzwania tak jak ja chcę. A nie tam, wiecie, że jakoś naginam się albo próbuję, wiecie, iść na skróty. Mm-mm. I co? Jeszcze nawet mi zostaje tam zawsze parę złotych. Super uczucie. Napisałam, że dwieście dziewięćdziesiąt złotych jest? Tak. Matko Boska, co to moje dziecko dzisiaj tak kaszle? Nie tam, żeby nie był w domu teraz jeden z drugim cały czas. Przez te kaszelki już myślałam dzisiaj, że będzie lepiej, bo w dzień już nie kaszla, nie kaszleli w ogóle. A teraz słyszę... Dobra, jednak tak zrobię. A dzisiaj teraz słyszę, że jakieś tam kaszelki. Piątki w piątki, które wiadomo, że ja robię zupełnie inaczej. Wrzucam trzydzieści, e, pfu, dwadzieścia osiem złotych. <clears throat> Plus dwadzieścia osiem, dwadzieścia, Jezu. Jest trzeci, zero trzeci. sto dziewięćdziesiąt siedem plus dwadzieścia osiem, dwieście dwadzieścia pięć. Też fajnie. Pomału, pomału, a wszystko się, słuchajcie, rozkręca. To będą takie fajne kwoty na koniec roku, że tu mucha mi siada. Okej, w drodze do oszczędności, tak jak już Wam ostatnio mówiłam, y, siedemdziesiąt złotych idzie, bo już nie chciałabym wrzucać piątek, więc sześćdziesiąt pięć, tak, siedemdziesiąt i tyle powinnam mieć odłożone. dwa, cztery, sześć, siedem. Tak, dzisiaj się, słuchajcie, przygotowałam co do grosza, dlatego że wczoraj drapałam zdrapki, więc dzisiaj już tego powtarzać nie będę.
Plus siedemdziesiąt, tysiąc sto czterdzieści, dwudziesty trzeci, zero trzeci, dwadzieścia pięć. Jak dojdzie do tysiąca pięciuset, to pewnie, słuchajcie, wtedy wrzucę na konto, a może już niedługo, na przykład tego tysiaka bym wrzuciła, niech sobie tam siedzi. No, w sumie nie głupi pomysł. No, tak pewnie zrobię. Dobra, słuchajcie, lecę zobaczyć, co tam się dzieje u tych moich szkrabelksów. Dziękuję, że byliście ze mną. No i do zobaczenia do następnego yy, filmu. Na razie, cześć, pa pa!